Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam dziś przyjemność zaprosić Państwa do zapoznania się z wyjątkową ofertą sprzedaży domu wolnostojącego położonego w zielonej, spokojnej części Mogilan, zaledwie kilka minut od Krakowa. To nieruchomość, która łączy przestrzeń, wysoki standard wykończenia i funkcjonalność, tworząc idealne miejsce do życia dla rodziny poszukującej komfortu w otoczeniu natury. Na parterze znajdują się przestronny salon z kominkiem, z którego wychodzimy bezpośrednio na taras i ogród. Obok salonu znajdują się częściowo otwarta kuchnia z jadalnią, wyposażona w meble na wymiar, granitowy blat i pełne AGD. Znajdziemy tu również pokój gościnny lub gabinet, dużą łazienkę z prysznicem, wiatrołap oraz pomieszczenie gospodarcze z przejściem do dwustanowiskowego garażu. Na piętrze mieszczą się cztery wygodne sypialnie, w tym główna z prywatną garderobą i wyjściem na balkon, przestronny hol oraz imponująca łazienka z wanną, prysznicem i podwójną umywalką. Całość wykończona jest z dbałością o detale, drewniane podłogi, granity w komunikacji i kuchni, a także ogrzewanie podłogowe w wybranych pomieszczeniach. Dom wyposażono w panele fotowoltaiczne, co sprawia, że rachunki za prąd wynoszą obecnie około 20 zł miesięcznie. Ogrzewanie zapewnia nowoczesny piec gazowy, a do dyspozycji jest również światłowód, natomiast wszystkie media, woda, kanalizacja pochodzą z sieci miejskiej. Lokalizacja zapewnia spokojne życie w otoczeniu zieleni, z jednoczesnym szybkim dostępem do Krakowa, lotniska w Balicach czy tras w kierunku Zakopanego. W najbliższym sąsiedztwie znajdą Państwo sklepy, szkoły, przedszkola oraz punkty handlowo-usługowe. Wszystko, co niezbędne do wygodnego życia codziennego. Zapraszam Państwa również do ogrodu, który bez wątpienia stanowi ogromny atut tej nieruchomości. Zadbany, zaprojektowany przez architekta krajobrazu, z altaną, pergolą i miejscem na palenisko. To przestrzeń idealna zarówno do relaksu, jak i spotkań z bliskimi. Działka liczy 12 arów, jest płaska, ogrodzona, z dodatkowymi miejscami postojowymi przed domem. Ogród nie wymaga dużego nakładu pracy. Został zaprojektowany tak, by był piękny i jednocześnie łatwy w utrzymaniu.
Jeśli szukają Państwo domu, który będzie połączeniem wysokiego standardu, przestrzeni, spokojnej lokalizacji i ekonomicznego utrzymania, ta nieruchomość w Mogilanach może okazać się doskonałym wyborem. Zapraszam Państwa do kontaktu i umówienia się na prezentację. Chętnie oprowadzę Państwa osobiście po tym wyjątkowym miejscu.